Alleluja, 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 Alleluja. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam napisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie, pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie śmieli go pytać. Oto słowo Pańskie.
Drogi bracie, czy chciałbyś zdobyć zbroję Aleksandra Macedońskiego? Jak ojcze Jerzy? Oczywiście. To pytanie wbrew pozorom jest związane z dzisiejszym Słowem Bożym, początek Księgi Machabejskiej. Zaraz jeszcze do tego wrócimy. Ale ten motyw zbroi przewija się przez nasze rozważania. Święta Cecylia i jej słowa, zachęta dla rycerzy Chrystusa, aby odrzucali uczynki ciemności i przywdziali zbroję światłości, co jest oczywiście przenośnią, bo nam nie chodzi o wojnę, o przemoc, ale nam chodzi o pewną duchową siłę, o duchową prawość, o to, aby umieć zwyciężać to, co złe, ale zwyciężać dobrem. Pierwsze czytanie z Księgi Machabejskiej mówi o królu Antiochu IV Epifanesie, który wysłał swoje wojska na Persepolis, aby to miasto zdobyć, pokonać i między innymi zdobyć złote hełmy, pancerze i zbroję, jaką pozostawił tam król macedoński Aleksander Wielki. To się królowi nie udało i potem słyszeliśmy, jak popadł w jakiś smutek, gorycz. Ten król chciał unieśmiertelnić swoje imię. Chciał być wieczny, żyć na wieki.
Podobno w roku 48 przed Chrystusem Juliusz Cezar odwiedził grobowiec Aleksandra w Aleksandrii. Miał wtedy 52 lata i tak patrzył na grobowiec tego zdobywcy i myślał, że on w wieku 52 lat jeszcze niezbyt wiele osiągnął, a przecież Aleksander był o wiele młodszy, gdy zdobył władzę nad światem i znów stał się nieśmiertelny. Ciągle przewija się w ludzkim życiu marzenie o nieśmiertelnej sławie, o imię, które trwa na wieki. Ale ta trójka bohaterów starożytności, Antioch IV Epifanes, Aleksander Macedoński czy Juliusz Cezar, chociaż owszem żyją w pamięci, to czy swoje cele osiągnęli? Każdy z nich poniósł jakąś tragiczną śmierć, zbyt, zbyt wczesną, a równocześnie trochę z ich pragnienia było dobre, aby żyć na wieki, aby zdobyć to, co jest prawdziwe, aby nasze imię trwało. Tylko w jaki sposób? Możemy sobie przypomnieć list świętego Jakuba, 4 rozdział. Tam czytamy: pożądacie, a nie macie. Walczycie, a nie zdobywacie. I często z wielkich pragnień pozostaje tylko smutek i gorycz. Znowu pierwsze czytanie. Antioch IV, gdy jego wojsko wróciło pokonane, przeżywał ciężki smutek, nawet pomyślał, że umrze. I pewno myślał o tym, że nie jest jak Aleksander Macedoński. Czy to pasuje do dzisiejszej Ewangelii? Otóż tak, i to doskonale. Ewangelia mówi o tym samym, chociaż inaczej. Tam słyszymy pytanie, jak przetrwać na wieki, chociaż już nie przez tak zwaną nieśmiertelną sławę, ale w inny sposób. Otóż do Pana Jezusa przychodzi kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, nie ma nieśmiertelności.
I zadają jemu pewne pytanie. I w tym pytaniu chodzi o przepis ze Starego Testamentu, z Księgi Powtórzonego Prawa, tak zwane prawo lewiratu. Czyli brat zmarłego żeni się z jego żoną i wtedy wzbudza potomstwo, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, ma dzieci i żyje dalej, nie przez nieśmiertelną sławę, ale właśnie poprzez swoje dzieci. Ten przepis mówi tak, że najstarszemu synowi nadadzą imię zmarłego brata, by nie zginęło jego imię w Izraelu. Więc ciągle to samo pragnienie, żeby zostać w jakiś sposób nieśmiertelnym, żeby nie dać się pokonać przez śmierć. Już o tym wspominaliśmy, że dla nieśmiertelności swego imienia mężczyźni mogą toczyć wojny. Tak było kiedyś, tak jest dzisiaj. I o tym też mówiło pierwsze czytanie. Dzisiejsza Ewangelia też podpowiada nam, że, co jest oczywiście złe, że dla nieśmiertelności można udawać ojca. I czyż nie jest to jakieś wykorzystanie kobiety i swoich dzieci, żeby realizowały potem marzenia tego mężczyzny? I Pan Jezus na to się nie zgadza. Chociaż On rozumie tę pokusę nieśmiertelności. Księga Mądrości mówi, że do nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. I o tym mówi Pan Jezus Saduceuszom, że człowiek pragnie nieśmiertelności, ale nie zdobywa się jej przez wojny dające sławę, czy przez udawanie ojców, ale zdobywa się przez oddanie siebie Bogu, przez zawierzenie. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się, za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym, już umrzeć nie mogą, bo Bóg jest Bogiem żywych, a nie Bogiem umarłych. Zatem drogą do tej sławy przekraczającej, a może źle, właśnie nie drogą do sławy, tylko drogą do nieśmiertelności. I to prawdziwą, nie drogą sławy czy drogą wykorzystania innych. Jest akt wiary w Boga, który jest Bogiem żywych.
Akt wiary dokonany przez nas, czy podarowany nam na chrzcie i codziennie powtarzany. Nasza obecność tutaj znaczy, że jeszcze raz ten akt wiary wybieramy. To jest jakiś akt w sercu, tak jak Maryja, która mówi fiat, tak my mówimy Bogu tak, ale równocześnie chodzi też o nasze konkretne życie. Tutaj znowu nie musimy długo szukać, możemy zostać przy dzisiejszym słowie, czyli poszukać przeciwieństw tych postaw Antiocha IV, Epifanesa, czy przeciwieństw tych, którzy mówili o prawie lewiratu. Zatem nie chodzi o wojny, ale chodzi o to, aby wprowadzać pokój i w taki sposób żyć na wieki, w tym sensie wybrać Boga poprzez to, że wprowadzamy pokój. Tutaj po naszej lewej stronie, gdy wyjdziemy za drzwi, stoi pomnik kardynała Kominka, cały w kwiatach. 60 lat temu list biskupów polskich do niemieckich. Przebaczamy, prosimy o przebaczenie. Wiemy, jakie zbrodnie się dokonały, wiemy, kto jest za nie odpowiedzialny. Wiemy, że powinna nastąpić sprawiedliwość, ale nie będziemy szukali wojny, lecz wprawdzie będziemy budowali jakąś przyszłość. I druga droga do tej nieśmiertelności, którą daje nam Bóg, to służba innym. Znowu trochę w kontrze do tego prawa lewiratu, gdzie było szukanie potomstwa za wszelką cenę. Chcemy podkreślić służbę drugiemu człowiekowi, że drugi człowiek nigdy nie jest narzędziem dla mojego dobra. I to wszystko jedno, czy dobra doczesnego, czy dobra wiecznego. Zatem te wszystkie pragnienia, jakie mamy w swoim sercu, są w gruncie rzeczy dobre, tylko trzeba je dobrze przeżyć. To o tym też mówiliśmy na konferencji, że serce ma różne poziomy, że są w nim dobre pragnienia, ale te pragnienia można potem różnie zrealizować i nam chodzi o to, żeby je realizować dobrze. Też po to się dzisiaj spotykamy tutaj jako mężczyźni naszej diecezji.
Ty, światłość dnia, wszedłeś w moje ciemności, dałeś mi wzrok, abym mógł widzieć Twą twarz i spojrzenie miłości, w którym roztapiasz mój strach. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Tyś czasów król, wywyższony na wieki, jaśnieje w niebie Twój tron. Zszedłeś na ziemię, by stać się człowiekiem, by rajem stał się mój dom. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. I niczym nie odpłacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. I niczym nie Płacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. To Jezus mój Bóg.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty wynagrodziłeś w niebie podwójne zwycięstwo, które święta Cecylia odniosła przez swoje dziewicze życie i męczeństwo. Spraw, abyśmy umocnieni Najświętszym Sakramentem pokonywali mężnie wszelkie pokusy i osiągnęli wieczną chwałę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czy są ogłoszenia? Po Eucharystii. Ja bardzo dziękuję Wam za obecność, organizatorom za przygotowanie tego pięknego spotkania. Nie będę mógł zostać dłużej, bo dzisiaj jest jeszcze Światowy Dzień Młodzieży, Diecezjalny Dzień Młodzieży, na który za chwilę się udam. Życzę dobrych spotkań, szczególnie spotkań w małych grupach, dobrych rozmów. No i będziemy się ciągle widywali w różnych miejscach. W końcu jesteśmy jednym kościołem, jedną diecezją. Chcemy zdobywać to, co dobre, tak jak nas zachęca dzisiaj Słowo Boże, ale w sposób zgodny z Ewangelią.
Prosimy bardzo, księże biskupie, przekazać następnemu pokoleniu
Mhm. Następnemu?
życzenia.
A co z wami? Wy już odchodzicie?
No to zależy z której strony
Aha, tamtym, dobra, tamtym. No tak, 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 oczywiście, dobra.
tej młodzieży, niech się szykują.
Nie myślałem, że myślisz tak, że myślisz o przyszłych dekadach.
To też.
No nie wiem, czy dożyję. Jak dożyję, to przekażę.
Dobra, kończymy te dialogi, co Mariusz?
Tak, tak, oczywiście.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Módlmy się jeszcze za synod Archidiecezji Wrocławskiej. Już duża praca za nami, jeszcze wiele przed nami. Też miejcie tę sprawę jako mężczyźni w swoim sercu. Panie Jezu Chryste, prosimy, daj nam usłyszeć Twój głos i jak Maryja czynić wszystko, co powiesz. Odnawiaj nasze życie w Kościele, byśmy budowali komunię, formowali serca i realizowali Twoją misję. W Duchu Świętym na chwałę Ojca powierzamy Tobie synod Archidiecezji Wrocławskiej, aby był Bożym dziełem w nas. Matko Boża Zwycięska, módl się za nami.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanów.
Orężny stanie hufiec nasz, Bóg będzie nam hetmanem. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.